Postanowiłem wytoczyć powództwo, wytoczyłem z różnymi perturbacjami. Powództwo toczy się do dzisiaj. W międzyczasie w dwa tysiące jedenastym w lutym drugi raz i teraz siedemnastego lutego trzeci raz znowu to, to się stało, tak? Niemiecka agencja prasowa D P A, polskie obozy zagłady, Sobibór akurat tu w tym momencie chodziło. Pod-, powtórzył to Die Welt, korzystając z okazji. dziewiętnastego lutego mieliśmy termin w Warszawie, na którym nie wydarzyło się nic ciekawego. Moi pełnomocnicy walczyli o dopuszczenie opinii biegłego na temat, nazwijmy to tak, celowego używania, wprowadzania w błąd opinii publicznej przez niemieckie media. Mniej więcej tak to, tak to trzeba określić.
Mhm.
No i jak tam sytuacja wygląda, co sąd postanowił, nie wiemy, bo ma to rozpatrzyć na, postępu-, na posiedzeniu niejawnym. Czy to będzie robione przez polskich biegłych, czy przez niemieckich biegłych, ponieważ strona przeciwna chce, żeby opinię wydali Niemcy. Polska kancelaria broniąca Niemców kieruje nas do Niemiec. No a po, my chcemy, żeby to zrobił Ośrodek Studiów Wschodnich w Polsce.
Mhm.
Cóż jeszcze? No następny termin nieodległy, siedemnastego październik. Tak, siedemnastego październik. Nie wiem, co będzie dalej. W międzyczasie mieliśmy mieć trzeciego marca przesłuchanie pana Schmidta, naczelnego Die Welt w Berlinie. Zostało w ostatniej chwili odwołane. Termin następny tam w okolicach dwudziestego kwietnia. Nie wiem, czy też się odbędzie, także to wszystko się bardzo ślamazarzy. Polski wymiar sprawiedliwości jak zwykle niestety nie stanął na wysokości zadania, czyli dwie rozprawy w roku, takie mamy tempo. Nie wiem, kiedy to się stanie. W związku z tym, że po raz trzeci w lutym y, użył, u, u, Die Welt użył znowu zwrotu polskie obozy zagłady, postanowiłem zmienić powództwo i zamiast dotychczas dochodzonej kwoty pięciuset tysięcy złotych na cel y, społeczny podniosłem to do miliona złotych. Ponadto wniosłem o zakazanie Die Weltowi publikacji na temat wszystkich obozów koncentracyjnych znajdujących się na terenie Polski. Nie wiem, czy sąd to kupi, czy, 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 czy zrobi tak, jakbym bym chciał, ale mam nadzieję, że tak zrobi.
Mhm.
No i jest również w zmianie powództwa nowa wersja przeprosin, jakiej się spodziewam od wydawcy Die Welt, od Axel, Axel Springer. No i to chyba by było wszystko.
Jak...
Proszę pytać, co pan jeszcze chce wiedzieć.
<laughs> Jakie to byłyby przeprosiny?
Oj, to jest taka dosyć dłuższa, y, dłuższa kwestia.
Mhm.
Chciałbym, żeby przeprosili za użycie polskich obozy zagłady, bo to wcześniej mieliśmy Majdanek, później ogólnie wszystkie polskie obozy, teraz mamy Sobibór.
Mhm.
Także te przeprosiny dotyczą używania tego zwrotu.
Zobowiązania, że nigdy to się więcej nie powtórzy, przytoczenia, że to były niemieckie nazistowskie obozy koncentracyjne. Także jeżeli pan sobie życzy, to dysponuję tekstem, mogę dać.
Mhm. Czym się pan na co dzień zajmuje?
Jestem rencistą, siedzę sobie w domku po wypadku komunikacyjnym. Pobiegłem do Niemiec, rzeczywiście tam był, była gazeta Die Welt w Albeku. Można ją tam kupić.
Mhm.
Tak się akurat złożyło, że udało mi się zobaczyć to. No i to tyle. I zostało to za chwilę nagłośnione przez polskie media. No a miała, miało interweniować Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Niestety interweniuje z takim skutkiem, jaki widzimy, że co pewien czas mamy to samo. Zwracałem się do pomoc, o pomoc niedawno do pana premiera Tuska w tej sprawie. Niestety odmówił mi. Znaczy ja myślę, że on o tym nie wie. Jego urzędnicy po prostu skierowali mnie do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Prosiłem po prostu o tłumacza, żeby mi przydzielono jakiegoś tłumacza w tej sprawie, bo tłumaczenie każdego pisma to jest wydatek mniej więcej stu złotych. To nie jest tanie, jak na moje możliwości finansowe. Skierowano mnie do M S Z, czekam na odpowiedź już jakiś czas. Na pewno niepokojącym znakiem jest to, że my, czyli ja i moi pełnomocnicy, my musimy się wybrać w podróż do Berlina, a nie odwrotnie, na przesłuchanie winowajcy tego zdarzenia, potrójnego już zdarzenia. W moim przekonaniu, jeżeli ktoś naruszył czyjeś dobro osobiste, czy, czy, czy nawet nasze takie większe dobra niż tylko moje osobiste, no powinien przyjechać do Polski, zeznać przed sądem, dlaczego tak się stało, dlaczego to tak, takie rzeczy miały miejsce.
Mhm.
No sąd ku ogromnemu zdziwieniu wszystkich ludzi, z którymi miałem przyjemność na ten temat rozmawiać, miast przesłuchać pana redaktora w Warszawie, gdzie wymagałoby to od niego tylko jednej podróży pana redaktora, nakazał przesłuchanie w Berlinie, co wydłuża ogromnie czas postępowania sądowego. Bo proszę zwrócić uwagę, że jesteśmy uzależnieni od sądu niemieckiego, który musi się przygotować, musi, musiało nastąpić cały szereg tłumaczeń znowu. Trzeba było y, zarezerwować termin. Teraz tak, my musimy jechać ze strony polskiej, muszą jechać pełnomocnicy z Warszawy, z strony pozwanej, czyli to jest cała kawalkada osób, które musi jechać do, muszą jechać do Berlina. No i już mieliśmy jechać, kiedy się okazało, że nie, nie mamy po co jechać, bo mamy zmianę terminu w Berlinie. No i nie wiem, czy sąd y, polski przemyślał to, co robi, ponieważ jest to znaczące opóźnianie procesu, bo to niczemu nie służy, A również na forach internetowych, może nie bez racji, ludzie obawiają się, czy my tam cali stamtąd wrócimy. To, to jest takie może trochę śmieszne, ale, ale może coś i w tym jest.
Są obawy.
No są. Nie byłem w ogóle przesłuchiwany na, w tej sprawie. Trwają cały czas y, przepychanki prawne, formalno-prawne. Tak jak mówiłem, ostatni termin całościowo został poświęcony na ustalenie, kto ma sporządzić opinię biegłych w tej sprawie, na temat której już mówiłem. Także do przesłuchania mojej osoby nie doszło i myślę, że być może dostanie się to siedemnastego października.
A jak pan przeczytał tą informację w tej gazecie, jak pan się poczuł? Jak to, jak, jak to wyglądało?
No za każdym razem czuję się tak samo. No jestem zły, oburzony, a, a w tej chwili chyba nawet podwójnie, ponieważ dochodzą do mnie sygnały z, od znajomych z Niemiec, że tam po prostu śmieją się z nas, że w polskich sądach jeszcze sobie parę ładnych lat poczekamy. Jestem po prostu zły, bo prowadzimy ten proces w tej chwili, w tym sądzie jest on trzeci rok, a Niemcy zdążyli już w międzyczasie znowu użyć dwa razy tego samego. Trzeci raz było to wtedy, kiedy postanowiłem skierować sprawę do sądu, no i w międzyczasie jeszcze ponownie dwa razy. Także to, że Niemcy przepraszają, to nie ma żadnego znaczenia. Oni robią dalej to samo, tak jakby mieli jakiś plan w tym, żeby to zrobić. No i tak sukcesywnie uczą te, te, te młode pokolenia swoje przede wszystkim, że, że to tak nie do końca były niemieckie nazistowskie obozy koncentracyjne. Staram się, żeby, żeby nasza strona polska no coś z tym zrobiła, ale ze strony rządu no nie mam kompletnie poparcia. Nie.
Czuł się pan trochę bezradny?
Nie. Nie, będę walczył, nie czuję się bezradny. Jest mi tylko przykro, że, że wiele, wiele, wiele naprawdę mam głosów poparcia ze strony zwykłych ludzi, zwykłych obywateli, którzy popierają mnie w tej walce. Na forach internetowych można praktycznie przeczytać same głosy poparcia, natomiast ci, którzy mogliby w tej sprawie cokolwiek zrobić, no nie ukrywam, że mam na myśli rząd, nie robi nic, kompletnie nic w tej sprawie. Widzę, jak premier jeździ do Niemiec, jak tam uczestniczy z panią kanclerz Merkel, jakieś targi otwierają, różne rzeczy, mają dobre dosyć kontakty, no a w tej sprawie jakoś nic nie możemy zrobić. Ja nie wiem, czy to jest bezczynność celowa, czy... Nie wiem, nie wiem. Cieszę się, że w tej chwili w Polsce powstają stowarzyszenia, które, które będą walczyć o dobre imię Polski, bo, bo jak na jedną osobę jest to jednak zbyt poważny temat i, i cieszę się, że zostanę zwolniony wkrótce z pozywania innych, innych wydawców, czy, czy, czy to na terenie Niemiec, czy na terenie, na terenie Anglii, czy, bo to różnie bywa i we Francji, i w Anglii. Stany Zjednoczone jakoś potrafiły zrobić z tym porządek. Jak pan wie, no była ta, ta pomyłka fatalna pana prezydenta Obamy.
No była, no niestety była, ale tam ogólnie, wie pan, wszedł zakaz używania tego pod, pod groźbą kar. I, i, i tamtejsza Polonia potrafiła to wywalczyć, a nasz rząd jakoś tu na terenie Europy kompletnie jakoś tu, no, no sam pan wie, no przepraszamy, przepraszamy, a za chwilę mamy znowu to samo. To, po, to na, na co są takie przeprosiny? No na nic, są to puste słowa podyktowane względem chwili. Chwila konieczności, no przeprosimy, dobra, niech się odczepią. I już. I to tak się odbywa. A myślę, że jeżeli, jeżeli zapadłby wyrok, który nałożyłby znaczną karę, czy jak na warunki niemieckie, to nie jest znaczna kara, bo to raptem dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, to nie jest znowu dla nich taki duży pieniądz. Ale taka kara finansowa być może zmusiłaby do zastanowienia wydawców, bo przecież, no nie ukrywajmy, taki artykuł przechodzi przez korektę, no tam ktoś siedzi, który to wszystko sprawdza, a jakimś dziwnym trafem takie rzeczy ciągle przechodzą.